Witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Magicki. Jest ze mną Sitek.
Nie ma mnie.
Jesteś. I Kakanoto.
No cześć, cześć, cześć.
No. I kontynuujemy naszą przygodę.
Nie ma mnie, nie ma mnie.
Ostatnio przeszliśmy przez kopalnię i...
Jestem niewidzialny, to tak jakby mnie nie było. U, gul, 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 to jest nic gul.
No. Wiecie co?
Nie.
Ja nie, ja nie jestem gulem. Nie musisz mnie palić.
Eee, no nie wiem.
Bo <laughs> wyglądasz podobnie, ci powiem.
Ma jakieś podarte ubranie, dawać go.
Weźcie się cofnijcie, bo nie mogę podnieść. Kurwa.
Jestem niewidzialny.
Co ty chciałeś podnosić?
No, no, ten miecz.
Twój miecz.
Ej, oni trochę biją. Tak trochę.
Nie, to ja przywaliłem ci z kamieniem.
E, czemu się nie cofasz po, pa po pałę swoją?
Właśnie. Powiem ci, że ta, ta, ta pała jest fajna, ale ma te jeden minus, bo dużo słabiej się leczysz.
Zamków nie można było spalić czy coś? U, o, goni mnie, goni mnie.
O, ten ma lampkę.
A, zni- tam zniknę sobie znowu. To tam. Tak fajnie. O.
Duch, duch.
Co mnie zatłukł?
Mania, mania. Du, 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 du. Dobra, idziemy dalej.
Ja to czekam na różdżkę przyzywania tych parlaków, to jest...
Yo.
U, drzewo! Drzewo! Drzewo!
E, e. Okej, można było się wyzwolić.
Ej.
Naciskaj spację.
Burn. Bycz.
Jo.
U, zombiak! Czy coś? Nie.
Czy coś. W ogóle to spadło na plecy i nie mogło się podnieść. Bo ma garba, jo.
Ej.
To pielce.
U D W.
Kupielce.
Au, au,
O.
Sorry.
au, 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 au.
Ale trochę mi podlazłeś. No trochę mi podlazłeś, czo? Tak, dobrze.
Ale...
Na tych dobrze działa.
No.
Bardzo dobrze. Lol, nie mogłem się ruszyć przez chwilę. Bardzo dobrze działa leczenie.
Masz, Roman, żyj! Żyj, Roman. Tak zaraz zginie.
To uleczmy go. Okej.
Dobra, lećmy, leczmy go. Cały czas.
Ja jestem tankiem, ja się pierwszy wbijam.
Sentinel te sprawy.
Q D W.
Dzięki.
E, one są
A, no.
Q D W.
zamrożone. Wow, od nich też można się wyzwolić. Gryzą głupie psy.
A, one łapią.
Dobrze myślę, jakby tak.
D W.
Czemu leczenie z piorunami tak mało im zadaje?
No właśnie, u mnie zadaje zero.
Tylko nie podpalaj tego!
Ups. <laughs>
<laughs> Ej, ale to się fajnie pali.
Ty.
Eee.
No co?
A, sam się pal. Żyć.
To.
Tym razem to nie moja wina.
To wszystko wina gender i Anny Grodzkiej.
A, za...
Co ty masz z tym gender?
McDonaldyzacja życia.
Te sprawy.
U D W. Za dużo kultury.
Oj tam cicho. Wow.
Tyle ognisk, tak fajnie.
Yo.
Tak ciepło.
Teraz można piecze, teraz można...
Och.
E, da...
Piec kiełbaski.
No dokładnie, dawaj kiełbasy. Ha, ja sobie tam przyszedłem przez ogień. Jeszcze zdążyłem wskrzesić. Uuu, co to za magiczna lampka?
U, kto to, kto to? Dzień dobry, to pewnie pan hrabia. A nie, jednak nie. Brać go! A nie, uciekł.
Myślałem, że to lampka.
Uciekł.
Uciekł.
Ktoś nam uciekł.
O, do, bardzo dobrze działa na nich kamień.
No wiesz, szkieleta łatwo rozwalić kam kamieniem.
O, patrzcie.
Tak właśnie, to wiem.
Teraz idziemy dalej. Idziemy szukać hrabiego. Jej.
Yo.
Znajdźmy hrabiego. To jest hrabia, który nie, którego nie znamy i który nam pomoże. Jej.
Punkt kontrolny.
Tak WoW.
Wow, wow.
Coś było chyba.
Właśnie też mi się coś tak wydaje. Albo in...
Albo z drugiej strony.
E, utopiłem się.
Aha.
Nie, to chyba jednak nie.
Ciota.
To, to wygląda tak, jakby coś tu było, ale może jednak nie.
Ale tam nic nie ma. I tam, tam nie da rady przejść.
Może później. Może później coś tam.
Oho, drzewko. Nie podchodzić. W ogóle Roman nie żyje.
U D W.
Żyję.
Żyjesz?
No, stoję obok ciebie.
U D W.
Serio? Lol, ale, ale faza. Ej, on jest niewidzialny. Nie, nie żeby coś, ale jesteś, jesteś u mnie niewidzialny.
Precz. Ej, to są jak bagna w tym, we Władcy Pierścieniach.
No co?
Pierścieni.
No, no, tak jakby. No nic, idziemy we dwóch.
A tu może było coś.
To co, że widzę jak
Jak nie, Roma, Roma, Roma żyje.
właśnie u mnie nie żyje. I to jest najśmieszniejsze.
No, jestem, jestem zaraz, za, jestem zaraz za tobą.
Spróbuj go ożywić.
Ale ja... Ale właśnie, znaczy e, widzę, że używa skilli i tak dalej, ale po prostu go tu nie ma, rozumiesz?
To mam pomysł, patrz.
No kurwa.
Teraz go ożywię.
<laughs>
<laughs>
Oj, spokojnie.
Ja pierdolę.
Wow. Czemu on wchodził trzy razy? Dobra, bez żadnych podtekstów. O, nie lubię tych dziadów. Oni mają super miecze. O, nagle, nagle powrócił.
Wchodził trzy. Ja wiem.
Wchodził trzy razy. Górnik wchodzi najgłębiej.
U D W. U D W.
Jak się robiło takie te? Shit, nie to.
Zro- zrobiłem się odporny na leczenie.
Mam pomysł.
Zrobiłeś się odporny na życie, gratuluję.
A!
Wow.
Q D W.
Gryzie mnie dziad. Nie zauważyłem.
Q D W.
No, kurwa, sidy.
Q D W.
No co?
Q D W.
Nie przejdą.
Q D W.
You shall not pass.
Q D W.
Tylko że na nich og- im
No,
Q D W.
ogień nic nie robi.
kurwa.
Ej, ale im ogień nic nie robi. Odsuń się lepiej.
A co im coś robi?
Kamień.
W ogóle mam fajny pomysł. Chodźcie tu bliżej trochę.
Co tu leży? Dobra, dwóch padło. A czy jeszcze szkielety zostały?
Ta? Rzeczywiście, chodź, idziemy.
Czekajcie, ja chciałem wziąć miecz. On jest fajny.
A, no to było mówić wcześniej.
No nic.
Po co walczyć, jeśli można sobie pójść?
No nic, mam, mam swoją katanę. A, jeszcze u nich jest. E, właśnie.
O, ktoś mnie, zap- ktoś mnie zaprosił do gry w Dotę, jej, jak fajnie. Czuję się taki doceniany.
Tyle wygracie.
Czuję się taki doceniany.
O, parę ich tu jest.
Ja idę po tą księgę, jolo.
Nie, nie pozwólcie im przyzwać umarlaki, bo wtedy będzie przesrane.
No to najpierw po prostu ich zabić.
No tak.
E, co, co dostaliśmy?
Wskrzeszenie zmarłych.
Mamy wskrzeszenie zmarłych?
Tak było w tej księdze.
A, ale teraz to i tak, teraz to i tak nam się, tak, wiesz...
No jak nie? Tu się zawsze to przydaje.
Shit!
Nie podpalaj mnie.
Znowu mnie gryzie.
Ej, o, jest dobra niewidzialność.
E, w ogóle straciłem swoją różdżkę, teraz dopiero zobaczyłem. No ale nic.
Nie żeby coś, ale te zombiaki się u mnie zbagowały i po prostu stoją.
Shit! Nie żeby coś, ale mnie gryzą. I właśnie zginąłem.
Bo część jest moja, a część nie.
Ciekawe, czy zadziała mój stary sposób na zabijanie ich.
Tylko nie zabijajcie moich zombiaków.
Nie wiem kogo, biję wszystkich.
Bo, bo wybierajcie sobie te, które są ich, a które są moje.
Biję wszystkich, biję z kamulca i leczenia. I to jest najprostszy sposób na zabijanie, tylko że...
W sensie, w sensie zabijasz moje zombiaki, tak?
Też. Ups.
O matko, co się ze mną dzieje?
Łomatko!
W ogóle ta ich różdżka.
Panie, pięć F P S-ów.
Żyj! E, gdzie jest...
W R D S.
Ej, właśnie, w ogóle... Dajcie mi mieczyk, chcę zobaczyć, czy to jest ten, co myślę. Przeklęta klinga.
Teraz sobie możesz ich miecze wziąć. I w ogóle ten tar...
E, średnie fizyczne i od trucizny, dokładnie. Ja teraz mogę...
A ta, a ta, a ta różdżka przyzywa zombiaki.
A ja teraz mogę zatruwać.
Tylko że i tak trochę bardziej wolę tą moją starą klingę, no ale...
Słuchajcie, musimy zrobić sobie armię.
A, czekaj, jak się... Jak, jaki jest stan?
Q R D S R.
Q R,
I
Q R D
Q R
tak, i tak...
S R.
O, jest.
D S R.
Q R D S R. Co z tego, że tu został jeden szkielet i my go tylko blokujemy.
Q R D S R. Dobra, ej, chodźmy.
Yy, w ogóle chce ktoś różdżkę nie widzi. Yy, tutaj różdżka jest wskrzeszenia. Kurde. To była różdżka wskrzeszania zmarłych.
<laughs> Oj, tam wal się i zdobędziesz.
Oj tam, walić to.
Tak zawsze ją chciałeś zdobyć.
Nie no, mam też czar, a mam różdżkę niewidzialności, więc się zastanawiałem, czy w ogóle zamienić.
Przed tobą wieś hrabiego. Wyjaśnij mu, że świat jest w niebezpieczeństwie, a z pewnością powiesz, gdzie jest Fafnir.
Jej! Dzięki ci.
Spoko. Patrzcie, każdy ma ten sam miecz, jak to fajnie wygląda.
To nam. Da? A ciekawe, czy to samo robi. O, to samo.
Masz mój miecz. I mój łuk. I moją pałę.
I moją starą, ehehehe.
Weź. <laughs> O, patrz.
O! <laughs>
Ehe.
Taka niespodzianka. Ej, ciekawe, czy to się dało wcześniej przejść.
Dało tu się... A, tu, w sensie pomijając cały ten budynek?
Tak.
Na, na, chyba tak, wiesz?
Dobra, chodźmy dalej po prostu.
Bijcie ich, moje zombiaki.
Czekaj, no chodźcie tu na chwilę.
No nie, chodź już.
Chodź, chodź tu, deklu.
Deklu. Kurde makler.
No dobra, idę. Dobra, dobra, już.
Ma tu pierdolona makler.
Nie ma jakichś czegoś, czekaj.
Ona solo kuta się wyjebała.
Jo. Idę. <clears throat>
Uuu, tak ciemno. Wow.
Uuu, tak czarno. Punkt kontrolny. Jak fajnie popierdzielam.
Wow, wow, danych tak mało, wow, wow, kąt B taki podzielony.
<laughs>
Wow, taki kutangens.
Bo w pułapku Tongensa.
Nakurwiamy armię!
Kto nakurwia armię, ten nakurwia armię. Ehehe, Feniks. Leci Feniks. To co, że w naszych walnie jeb. Ej, tu nie działa Feniks? Serio?
Nie wiem.
Z tego co widzę, to tu nie działa.
Powinien działać. Jesteśmy na dworzu.
Ale właśnie nie zadziałał. W A F. Ej, nie działa tu Feniks. Nie wiem, czyje to zombiaki, ale po prostu je spalę.
Moje.
A powiedziałbym kawał o zombiaku, ale boję się, że go spalę. Dobra, chodźcie.
Dobra. Mojo.
Ha, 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 bardzo śmieszne.
Powstań moja armio.
Hahaha. O, Max Payne, jo. Bullet time.
Slow mo.
Oho, ho, ho, ho. Left four Dead.
Dlaczego Left four Dead?
Tyle zombiaków.
No to co? Ale tam nie było, ale tam nie było szkieletów.
To ja. Ale tyle mięsa. Jej. Smacznie. Jej.
Bez polotu sto dwadzieścia pięć na tysiąc.
Niam, niam. Ach, ten dźwięk mięcha.
<laughs> Zobacz, ile mięcha.
Ach.
Możesz sobie wziąć, pozwalam ci. To połowa z moich zombiaków.
Już idę! I właśnie się zabiłem, nie wiem czym, ale się zabiłem. Znaczy użyłem na sobie spela i nie zobaczyłem, że się... Jestem mokry.
O, tu jest różdżka wskrzeszenia.
Co tu się dzieje?
Gdzie jest różdżka wskrzeszenia?
Jak tego zabiję?
A.
O, tu. Chce ktoś? Nie będzie trzeba...
W sumie...
Nie będzie trzeba klikać. U R D S R, U R D S R,
Ej.
Rzućcie na siebie lepiej obronę
U R D S
Czekaj.
na ten.
R, U R D S R.
Rzućcie sobie ochronę na pioruny.
A, bo to jest pasywna. To nie jest jako użyta.
Jak to?
To nie jest do użycia, tylko pasywna umiejętność, że przyzywa zombiaki.
Jak to? Ta. To chwilę?
No tak tu jest napisane.
Nie, no to musisz użyć chyba.
Nie, patrz, ja chodzę i wokół mnie tworzą się zombiaki, z tego co widzę.
A.
Ale nie jestem pewny, czy tak działa. Aż jeszcze raz. A, zdolność pasywna, przyzywanie umarłych przyjaciół. No to... Bo wiadomo, wow, mało widać.
Czyżby to była burza? I chyba ten, kto przywołał burzę, zginął.
Czyżby... Her. Ciekawe, kto to był.
Ja, ja mówiłem rzucić sobie ochronę na pioruny.
No i dlatego ty zgi- ty zginąłeś.
To ty zginąłeś. No nie?
Bo wszedłem w zombiaki.
Wy zostaw mnie pedale. Kurde.
<laughs> Coś tam pedale, po tym zginął.
U! Ej!
Ej, ej, nie gin, nie gin!
Nie!
To jak ścina Romana.
Ups.
Ups! E, ktoś
Ups.
Yy, yy, ups.
tu...
Yy, tak.
E, bo...
Chyba przegraliśmy.
Wiecie... Wiecie dlaczego przegrywamy? Bo wy się skupiacie na tych durnych zombiakach.
Nie, to ja się skupiam na durnych zombiakach, jeśli ci o to chodzi.
No właśnie niepotrzebnie, bo one znowu aż tak bardzo użyteczne nie są.
One są świetne.
Nie, nie są świetne.
Ale mi się podobają, więc są świetne.
Aha, okej.
Pam skilla. To jest to.
To mówię, tu zarzu- zarzućcie sobie ochronę na pioruny i lecim.
Już. A.
Już?
Okay. Q F, Q F, A, S, A.
Wow, myślałem, że nie żyjesz.
Lecimy.
Zaraz mi się skończy.
Okej.
O!
Próbowałem sobie zarzucać jakąśkolwiek.
Widzieliście? Burzliwe losy.
Jakie? Co, co, co trzeba zrobić?
Co to za szkielety?
Normalne szkielety, ale co trzeba zrobić niby, żeby do jakichś tam burzliwych losów?
Nie wiem, dostałem achievement burzliwe losy.
No ja też dostałem burzliwe losy.
Ja oczywiście nie dostałem, pewnie już to mam. <clears throat> Może przetrwaj burzę. Czy coś.
Może.
Nie no, tyle razy już przetrwaliśmy.
No właśnie, chyba nie.
No właśnie, chyba pierwszy raz.
Może to jest, że bez zginięcia je, chociaż jednej osoby.
No nie, w każdym razie już to chyba miałem.
E, Czemu nie mogę się ruszyć?
Odsuń się! Odsuń się, bo ci zombiak je.
Bo cię gryzie. Wow. Teraz nie da się temu głupiemu złapać.
U D W. U D W. Podpalcie to.
W ogóle to drzewko mi coś przypomina, tylko nie wiem co.
Yy, Wojtka?
Nie.
Nie.
Burn Judę.
D W. Nie wiem, co to brzmi.
Achtung, die kurwa.
Burn Judę, Achtung die kurwa.
Sznela Juda. Achtung, die kurwa. Jo. O kurde, rykoszet.
No. Mój miecz!
Ale mam plan.
Daj mi miecz!
Znowu cię gryzł.
Shit!
O! Nie! Straciłem różdżkę. Topiłem się.
E.
E, możecie mnie ożywić.
Właśnie cię ożywiłem.
Dziękuję.
A kurde,
Aż się podrapię.
To była jeszcze jedna różdżka.
Ale dlaczego ty straciłeś? Przecież tam leży.
Utopiłem się.
się utopił.
A, to już, in, to już masz problem.
Nie, niewątpli-, niewątpliwie tam leży, ci powiem.
Ho, drzewko mnie nie złapało.
Już wiem, gdzie będę miał różdżkę.
Dobra, ginie.
To znalazłem sobie różdżkę.
Weźcie pomóżcie, bo tak trochę mnie oblegają.
<laughs> Dobra, chwila. Tylko sobie wezmę różdżkę.
A na kilka frontów nawet Napoleon nie wygrał.
Na kilka frontów to ty nie próbuj.
On walczył na jeden front, wiesz o tym.
To co? Według Romana walczył na kilka.
Hitler walczył na kilka.
To był Napoleon, on potrafił wszystko.
Na Plolon.
Ale nie walczył na kilka frontów, bo wiedział, że to jest bezgłowie.
O, patrz, Roman zginął. Walczył na kilka frontów.
No nie. No po prostu, kurwa, no.
No Boże, czy ty to widzisz?
Boże, czy ty to widzisz?
O, ktoś zginął.
Ja.
Chodźmy sobie dalej. U D W. U D W.
Olejmy ich. O kurde.
Odetnij, odetnijmy drogi.
Kur... Witek. A, podpaliłeś mnie.
Co?
<laughs> Jakim głosem.
Tak.
Dobra, olaliśmy sobie po prostu potwory.
Przecho- przechodzenie gry.
E, o, potwory, chodźcie obok nich.
Przechodzenie gry plan B.
No nie.
Tak. Tyle wygrać.
Tak ciemno.
Ale wiecie, że mi się znudziło ożywianie zombiaków.
Tak strasznie. I bardzo dobrze.
Znaleźć coś innego.
My tu byli.
Hrabia rozmawiać będzie tylko z mieszkańcami swojej wioski, więc...
Właśnie nie byliśmy tu? To wygląda tak samo.
Nie wiem, ale fajna muzyka.
Serio?
Zróbmy quest.
Soundtrack z Diablo jeden?
Serio?
Bo teraz mamy R P G.
No to jest soundtrack z Diablo jeden. Ej, cicho, wsłuchaj, wsłuchajcie się, wsłuchajcie się.
R P G. Bardzo możliwe, ale nie grałem.
Sitek cicho.
To jest soundtrack z Diablo jeden, mówię ci.
Sitek przy... przywidzi się na chwilę. Może? I tak.
To jest soundtrack z Diablo jeden, naprawdę, no kurwa. Więcej nawiązań się nie dało.
Ale nie powiem, ale powiem, że naprawdę fajne. W ogóle ta wioska wygląda tak, tak, wiesz, tak w ogóle... E, to nie wygląda jak typowa wiocha z Diablo, no nie?
Trzeba ich uleczyć. Leczcie ich.
Nie, to, to nie jest, nie, to nie wygląda jak Tristram.
Ale...
Weź, weźcie, weźcie posprawdzajcie jak się...
Powiedziałem jak...
Ej,
Znów mogę
Lol.
widzieliście,
tańczyć. <laughs>
widzieliście, co ten gość powiedział po tym, jak ten?
Znów mogę tańczyć.
O, jest ten.
Nie ten, inny.
E, że mogliby tam część odwołać.
Kostur życia.
A moje zboże jest...
Nie, że ich oszukał hrabia. Hrabia ich oszukał. To oznacza, że yy, hrabia jest zły.
Hrabia jest zły, nie? No tak.
Oho.
Nasz pan nas oszukał. Łapajta za widły.
Łapaj, łapaj za widły.
Będziemy bronić manifę. Będziemy robić. Będziemy bronić.
Będziemy robić manifę.
Jo. Patrzcie, mamy wojsko.
O, ale, ale gościu ma fajny dom.
No nie?
Ale pa patrzcie na jego dom.
Jej, wojsko.
I've got a hangover.
Ej, w ogóle nie, nie chcę wam mówić, ale e, ten.
Wow.
To, co wisi nad drzwiami. E, ten znak.
No i co z tego?
To jest, to jest znak e, jednego z e, tych. Jednego z, nie z twórców, tylko pan Paradox.
Paradox Interactive.
Paradox, Paradox Interactive.
Paran, parado, Parodax.
Y, czyżby oni uciekli?
Par, parodon, parodontax.
Dobrze mi się wydawało.
Para, <laughs> Parodontax Interactive.
Parodontax Interactive.
I ciekawe, kto tu będzie, prawda?
O!
Jestem ciekaw, kim będzie ten słynny hrabia.
Y, e, tu książka jest, tu książka jest. O.
Ej, czek, tutaj jest też w sumie fajna muzyka.
Strach.
Tak. Ale strasznie, strasznie fajna muzyka tu jest.
A strach się bać. Tu coś chyba jest też.
No.
Ej, ej, ej.
Nie, nie wiem dlaczego, ale strasznie mi przypomina muzykę trochę z Castlevanii.
Tego już akurat ci nie mogę powiedzieć. Górą.
Ej, ty.
Akurat teleportowanie się w przejście.
Ty. Widzieliście, że tam znowu był taki stół jak w tym?
Uwaga.
W, y, jak y,
<clears throat> Ej, no zobaczcie, no to jest, to jest Castlevania, to jest Castlevania.
Co to jest? Gość w skórzanej spódnicy i z biczem w ręku. Jo.
ej, ale widzieliście tam ten stół taki jak w...
Tego ci nie powiem. <gasps> Czyżby to był Vlad?
Y,
Vlad?
Musisz wszędzie w tego świecie.
Vlad!
Vlad? Ale jak to?
Przecież on został w przeszłości, co się dzieje?
Jak to?
On nas zabije, jak nic.
Nie, on nas zabije, on jest potężniejszy od nas. Czemu on cały czas zwraca się, nie pozostawiasz mi wyboru? Muszę cię zgładzić.
Bo nie pozostawiliśmy mu wyboru.
Ale nie spotkasz się z śmiercią, zdradzę ci pewien sekret.
A? W ogóle widzieliście tam wcześniej taki stół jak yy, Fable?
Nie wiem. Jestem wampirem.
Był tam.
O nie!
I taki...
Ej!
O, ja, jaka fajna ręka!
Vlad, wampir. Vlad!
Moje, moje, moje. Moja ręka, moja ręka.
Niemożliwe.
Ale, ale cały, ale, ale, ale jak to? Ej, nie wierzę.
I kill you.
Vlad przez cały ten czas nas oszukiwał.
I'm gonna find you and I kill you. Tylko
Ale jakim
Eee,
może nie zabijajcie mnie.
cudem?
e, jakby co? E, zabieram jego rękawicę, bo jest fajna.
Nie, ja to powiedziałem.
Ja zabieram rękawicę, sorry.
Ja zabieram.
Ja zabieram.
Na co on ma tarczę tak w ogóle?
On nie ma tarczy. A, to tfu. O to ci chodzi. Wow. To, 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 to.
Giń od zombiaków.
E, te, jego, te jego teksty też z czymś mi się kojarzą.
Licz.
Tylko nie wiem z czym.
Powiem ci, że jak, mi, jak mu wyskakują, te, on coś mówi, to mi znika ekran.
E.
Nie widzę. Tak źle.
Masz. Strach.
Ej, nie mogę podnieść rzeczy.
Bly. Dobra, ginie. No.
Burn you there.
Zabiliśmy Vlada! Ale nie władasz tak dużą potęgą, jak ci się wydaje. Zobaczymy, co powiesz na mroczne otchłanie. Czeka na ciebie Niflheim.
Nie, gdzie on nas wysłał?
Him.
Nie, nie, co się dzieje? Lol.
Portus.
Nie.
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 Ej, oddaj moją, oddaj moją rękawicę.
Nie.
Co to jest?
Nie.
Własny... Taka mała ciekawostka. Portus z łaciny drzwi bądź brama.
Roman jaki znawca.
Brawo. Rozdział dziesiąty, posępne tango.
Wstępne tango.
A, z łatwością ich pokonał, no.
No.
Jesteśmy ciotami.
Oczywiście. I właśnie, cały czas to opowiada w ogóle Vlad, więc wiecie. Jakby ktoś nie zrozumiał.
Yy, nazywa nas... Dobra.
E, ej, tego ekranu jeszcze nie miałem.
Nie.
Albo całej innej gamy gier.
O. To bardziej... O, jest, patrz!
Moja ręka!
Moja rękawica! No dobra, nie wyszło to najlepiej. Trzeba było wyjaśnić, w czym rzecz.
W ogóle nie ma co, przed chwilą żeśmy go zatłukli, teraz do nas gada.
Nie zatłukliśmy go.
Ale to jest z przyszłości.
On przecież przeżył. Niejaki śmierć. To mój stary znajomy. Jo. Coś ty, coś ty śpał.
E, przecież śmierci nie ma.
Blat, matka ci pije, że wiesz?
Jo.
<laughs> O, two...
I... Jo. Ej, no co? Uczciwie ją zdobyłem.
Ja też ją uczciwie zdobędę.
No, kurwa!
Sorry, Roman.
Ej. Serio? No i spójrzcie, jakiś taki jest chamski. No, no spójrzcie na tego idiota. No spójrzcie na niego, tylko spójrzcie.
Powinniśmy zakończyć odcinek, ale spoko.
Serio? Jo, chciałem przeczytać w ogóle, co dawała ta rękawica, po czym nagle mnie zabiłeś. Okej.
Wyssanie życia.
Okej.
Ja nie wiem, jak się używa.
Chodźcie,
No bo jesteś słaby.
A, już wiem.
mam aurę regeneracji.
Moż, możesz mi ją oddać. Aż się będę tłukł po siedemdziesiąt pięć z kamulca. Łap.
Mm, mm, kurde. I kto tu jest chamski?
No i okej.
Kto tu jest chamski?
No.
No ty, dobra.
Kto tu jest chamski?
E, to słuchajcie, no to jeszcze raz.
To żegnajcie.
Odwraca obrażenia zadawane przez magię życia, niewrażliwość na magię. Przywracanie życia.
Dobra, już cię nie...
Dobra.
Jak nie ożywisz, to już cię nie zabiję, nie zabiję i nie zabiorę ci rękawicy.
Nie wierzę sobie.
A, trzymałem palce ten, ten, ten.
Dobra, w każdym razie. E, dzięki za obejrzenie odcinka. No i cóż, trzymajcie się. Cześć!
Cześć.
Pa, pa.